Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Mm-hmm. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje?
Let's go.
Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? E, tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałeś, że mnie pokonasz?
Hmm. Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
Mm. One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać.
Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł? Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? E, tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. E, to dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie sto razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty C D. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie. Jak to możliwe?
Potrzebuję trochę światła. Ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra. Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La, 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 moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję.
Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego Huggy Wuggy. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy. Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję.
Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączka otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu. Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika.
Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday i jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz D J-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym D J-em. Podoba... To tutaj będę mieszkała przez najbliższe tygodnie. Jakie stare łóżko! Wygląda, jakby miało się rozpaść. Jest po prostu okropne. Wow, nie tak jak to. Jest wspaniałe. Jaka piękna pościel. Szafka nocna też jest jak nowa. Podoba mi się. Będę tu spała. Jakie ciężkie walizki. Jestem zmęczona ich dźwiganiem.
Oh no!
Co to za koszmar? Nie mam zamiaru mieszkać w takich warunkach. Trzeba szybko coś wymyślić. Wiem. E, Kate, co tak się rozsiadłaś? Chodź tutaj. Chcesz sto dolarów za zamianę łóżka? Zgadzam się, daj mi pieniądze. Świetnie, w takim razie wskakuj na swoje łóżko. To do mnie. Muszę natychmiast otworzyć drzwi, to bardzo ważne. Wejdź szybko, czekałam na ciebie od dawna. Witam, przywieźliśmy wszystko, co zamówiłaś. Świetnie, oto zapłata. Miłego dnia. Co to jest? Dlaczego przyniosłaś tu brudne pudełko? To nie jest zwykłe pudełko. Są w nim materiały budowlane. Użyję ich do metamorfozy mojego łóżka. Będzie nie do poznania. Co ty robisz, Kate? Wszystko okej? Tak, nic mi nie jest. Tylko ta drewniana rzecz spadła na samo dno. Ojej, co za niestabilne pudełko! Myślę, że nie chodzi o pudełko, tylko o ciebie. Nic mi nie jest. Za chwilę sama się przekonasz. No to bierzemy się za metamorfozę. Daj mi trochę czasu, a nie poznasz mojego łóżka. To będzie arcydzieło. Zacznę od zrobienia podstawy. Musi być solidna. Wygląda na to, że radzisz sobie całkiem dobrze. Mówiłam ci.
Awesome!
To podsunęło mi genialny pomysł. Czas zająć się także moim łóżkiem. Już biegnę. Wnoście to szybko. Dzień dobry. Czy możesz pokazać, gdzie to postawić?
Okay.
Kupiłaś gotowe łóżko? To niesprawiedliwe. Dlaczego? Mogę wydać moje pieniądze na co tylko zechcę. Zrobione. Spójrz na ten przytulny zakątek, który mam.
To nie wszystko. Dodamy jeszcze drobne szczegóły. Co sądzisz o tych zasłonkach? Myślę, że ładnie komponują się z ogólną stylizacją. A, prawie zapomnieliśmy o oświetleniu. To bardzo ważne. Od razu lepiej. Zamknij buzię, Kate, bo ci mucha wleci. Moje łóżko jest niesamowite. Muszę jeszcze lepiej urządzić swoje łóżko. Co by tu wymyślić? Nic mi nie przychodzi do głowy. Musi być coś, co mogę zrobić. Chyba wiem. Zaraz wracam. Przydadzą mi się te zasłony. O, obrus też wygląda dobrze. Też go wezmę. Wspaniale. Teraz mogę udekorować moje łóżko i sprawić, że będzie naprawdę przytulne. Co ty wyprawiasz, Kate? To nie twoja sprawa. Nie wchodź mi w drogę. Wiem, jak przyczepić tekstylia. Można użyć zszywacza. Spróbuję. Działa, świetnie. Moje łóżko przekształca się na moich oczach. Naprawdę wygląda nieco lepiej niż wcześniej. No właśnie, już prawie skończyłam. Nikt nie przebije mojej pracy. Uspokój się, Kate. Jesteś chyba zbyt nerwowa. Nie martw się, musiałam złamać deskę, żeby zrobić sobie hamak. Świetnie wyszło, co? Wielkie mi rzeczy, hamak to nic takiego. Na pewno wymyślę coś lepszego. Przekonamy się o tym. Pilnie muszę pokazać Kate, co potrafię. Nie pozwolę jej myśleć, że jest najlepsza. Wiem, zamówię coś. Już jest. Biegnę. Dokąd idziesz? Moje zamówienie ekstra. Wnieś to do pokoju. Postawię to pudełko i od razu je rozpakuję. Twój nowy zestaw muzyczny to prawdziwa bomba. A kula dyskotekowa uświetni każdą imprezę. Wszystko gotowe.
Goodbye.
Czas zadzwonić do koleżanek i przetestować moje nowe zakupy. Cześć, ślicznotki. Siadaj. Kate, przykro mi, ale nie jesteś zaproszona. I wcale nie chciałam. Proponuję włączyć muzykę i dobrze się bawić. Jesteśmy jak najbardziej za. Włącz to szybko. Wow, jak fajnie, prawdziwa impreza.
Bingo!
Zrobię lepsze przyjęcie. Wasze przy nim wysiądzie. Gdzie są moje zabawki? Musimy nakryć dla nich stół. Proszę bardzo, świetnie, siadajcie tutaj. Zrobimy imprezę herbacianą. Jesteście takimi miłymi gośćmi. Uwielbiam was. Chcecie herbaty? Częstujcie się, jest pyszna i pachnąca. Kate urządziła własną imprezę? Trzeba jej przeszkodzić. Zaraz pękną mi bębenki. Jest naprawdę głośno. Nie szkodzi, wiem jak to zatrzymać. Proszę się pospieszyć i przyjechać. Wejdź do środka. Po co mnie wezwałaś? Zapraszam. Ta grupa zakłóca ciszę nocną.
Widzę, że ktoś urządza nielegalną głośną imprezę.
Hej!
Dziewczyny, spokojnie, ja się nim zajmę. A co powiesz na małą nagrodę? Podoba mi się twoja oferta. Nasza sprawa jest całkowicie załatwiona. Nie udało ci się mnie zatrzymać, Kate. Kurczę. Przepraszam, muszę już iść. Mam inny plan. Przebiję tę imprezę i urządzę coś naprawdę spektakularnego. Przyjaciele, mamy coś do zrobienia. Przyniosłam kilka starych płyt, C D i nożyczki. Zrobimy świecącą kulę. Spójrzcie, jestem w tym całkiem dobra. Już pocięłam płyty na kawałki. Idealnie. Jak pięknie się mienią. Super. Myślę, że będą świetne dla naszej kuli.
Awesome!
Teraz potrzebuję globusa. Ma idealnie okrągły kształt. Wezmę pokrojone płyty i je na niego nakleję. Voila! Nasza kula dyskotekowa jest gotowa. Jaka piękna. Powieszę ją na środku i ozdobię ściany pozostałymi płytami. Światło będzie się od nich odbijać i pięknie wypełni całą przestrzeń. No a co to za impreza bez głośnej muzyki? Mam przecież telefon i głośniki. Wow, w pobliżu jest kolejna impreza. Tam wydaje się być o wiele ciekawiej. Przyłączcie się, zapraszam. Coś mi się nudzi. A to dlatego, że nie mam nowiutkiego telefonu. Chwila, wiem co robić. Trzeba zrobić oświetlenie. W pudełku powinno być dużo żarówek. Racja, tak jak myślałam. Wyjmę je i upewnię się, że wszystkie są w porządku. Świetnie, wszystko okej. Muszę tylko wymyślić, jak je połączyć. Pudełko nie będzie mi już potrzebne, ale kabel tak. Chyba wiem, gdzie go znaleźć. Tylko nie mogę dać się złapać, bo będę miała spore kłopoty. Gdzie są nożyczki? Muszę odciąć tyle kabla, ile potrzebuję. Skończyłam. Czas wracać do mojego łóżka. Teraz mogę zrobić prawdziwy łańcuch z lampkami. Wyjdzie pięknie, jestem pewna. Wygląda super. Czas to powiesić. Skąd ona ma te światełka? Nie szkodzi, wymyślę coś jeszcze lepszego. Zapraszam, szybko. Przynieśliśmy to, co zamówiłaś. To najlepsze łańcuchy oświetleniowe, jakie istnieją. Zaraz je powiesimy i sami się przekonacie. Wow, to wygląda o wiele fajniej niż moje. Pozostaje tylko podłączyć i można podziwiać. Gotowe. Co o tym sądzicie? Dziękuję, to jest dokładnie to, co chciałam. Polecamy się na przyszłość. Czas na małą przerwę. Wezmę koktajl i poleżę w swoim łóżku. O nie! Zaraz upadnę! Tylko nie to! Rozlałam koktajl prosto na żarówki. Moje łóżko płonie! Pomocy! Mamy tu pożar! Co tak stoisz? Zrób coś!
Mam pomysł. Trzeba użyć gaśnicy. Nie martw się, zgaszę ten płomień. No i już po wszystkim. Jesteśmy bezpieczne. Dzięki, uratowałaś nas. To nic takiego.